Dzień dobry Państwu. Witam prosto z urlopu, specjalnie wywołany do tablicy, żeby, żeby się przedstawić najpierw, a potem, żeby przedstawić kogoś znacznie ważniejszego ode mnie. Ale najpierw zacznijmy ode mnie. W dwa tysiące ósmym roku, czternaście lat temu, tutaj na tej scenie, gdzie teraz Państwo się znajdują, dostałem tukana. <laughs> Tak, wygrałem e, konkurs aktorskiej interpretacji piosenki. E, finał to były niesamowite przeżycia i początek, mm, początek wszystkiego, co w mojej zawodowej drodze się zaczęło, ponieważ byłem wtedy na trzecim roku studiów w szkole teatralnej. I co? No i wspaniale, zazdroszczę wam tych emocji, wam uczestnikom. A co jest ciekawe i czym się chciałem z państwem podzielić, że wtedy, te czternaście lat temu, kluczyki od samochodu wręczała mi niejaka Klaudia Waszak, która miała wtedy lat czternaście i prowadziła, współprowadziła koncert finałowy. Dlatego jak się dowiedziałem, że Klaudia jest w finale, to bardzo chciałem właśnie ją zapowiedzieć. I przed państwem Klaudia Waszak, wspaniała, e, już aktorka, mm, aktorka tego teatru i mega odważna i zdolna osoba, która zaśpiewa przed państwem dwie piosenki i tutaj ściągam. Paranoja jest goła, muzyka Marek Jackowski, aranżacja Bogumił Skiedrzyński, tekst Olga Jackowska, czyli Kora i zespół Maanam. A druga piosenka to Polska Madonna, muzyka Andrzej Sikorowski, aranżacja Adrian Kąca, do tekstu Agnieszki Osieckiej. No co, Klaudia, trzymam kciuki. Baw się dobrze. Cześć.
Jestem taka, jestem taka zmęczona, bolą mnie ręce, boli mnie cała głowa. Tyle dzisiaj, tyle się dzisiaj stało, boli mnie serce, boli mnie całe ciało. Paranoja jest goła, paranoja jest goła, paranoja jest goła, paranoja jest goła.
Dzień się skończył, na księżyc patrzę jak pies, stopień po stopniu. Na metalową wieżę wspinam się, rosa pokrywa, rosa pokrywa ciało. Tyle się dzisiaj, tyle się dzisiaj stało. Paranoja jest goła, paranoja jest goła, paranoja, paranoja jest goła. Jestem taka, jestem taka zmęczona, bolą mnie ręce, boli mnie cała głowa. Tyle dzisiaj, tyle się dzisiaj stało, boli mnie serce, boli mnie całe ciało. Madonno, Polska Madonno, panno z dzieckiem mów, jak ty sobie radzisz nocą wśród złych snów. Madonno, Polska Madonno, skąd masz pieniądze na czynsz? Czy cię nie przeraża pająk albo mysz? Damy ci kwiatek na święto kobiet, czapkę na bakier i polski obiad. Damy ci wódki i bilet do kina, kace i smutki i dwóje na szynach. Damy przyrzeczeń starych tysiące i niedorzecznie małe pieniądze. Damy ci bełkot i stracha w polu, a dla małego miejsca w przedszkolu. Madonno, Polska Madonno, pusto w łóżku twym, jaki